Halo, halo, dzień dobry, witam Was serdecznie. Mamy trzydziesty dzień lipca, mamy środę, ja nazywam się Jacek Mądrzejewski, to jest Rozruch z trenerem Jackiem i jestem tu po to, żeby Cię obudzić, pobudzić, dobudzić, wybudzić i rozbudzić. Zapraszam, zaczynamy. Zawsze trzydzieści sekund marszu, zawsze trzydzieści sekund marszu na dzień dobry. Rozruszaj od razu w tym czasie nadgarstki troszkę, dokładnie tak. Bardzo swobodnie, bardzo luźno te trzydzieści sekund. Spacerujesz, maszerujesz, to jest dla Ciebie. Te dziesięć minut również jest dla Ciebie, więc skoncentruj się i z uśmiechem, z radością i z energią ruszaj w środę. Hop, hop, hop. Dzisiaj będzie troszkę leżenia, więc za chwilę będziecie leżeć. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i ok, ok. Przechodzimy sobie na początek maty i od razu na samych tylko palcach maszerujesz w jedną stronę i w drugą. Idziesz w jedną, idziesz w drugą, na paluszkach, dokładnie tak. Super, jeszcze chwilkę, jeszcze sekundkę, jeszcze sekundkę i dokładnie ekstra. Rozluźnij trochę rączki, zrzuć trochę, pach, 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 pobudźmy troszkę układ limfatyczny, hop, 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 dokładnie tak. Teraz z nogi, z jednej, z drugiej, jeszcze raz, jeszcze raz. Dokładnie tak, świetnie. To może dziwnie wyglądać, ale jest przydatne. Tak jest. I uwaga, krążysz bioderkami, hop. Pięć razy w jedną stronę i pięć razy w drugą stronę. Hop. I hop. Świetnie. I druga strona. Super, pełne koła, obszernie. I jeszcze dwa. Raz i dwa. Super. Ręce do zewnątrz w ten sposób. Pięć powtórzeń. Hop, hop, hop i hop. Teraz to samo, tylko odwracasz dłonie do sufitu. Obróć dłonie do sufitu. Cyk, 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 hop i hop. Świetnie. Teraz po przekątnej. Hop. I druga strona. Dokładnie tak. Po pięć na stronę. Łącznie dziesięć. Świetnie. Trzy, dwa, jeden. I ostatni raz. I super. Wspięcie na palce. Hop. Hop. Napinam mocno brzusio, wciągam pępek do pleców i trzymam. Super. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i ok. Chwila skakanki. Jak już rozruszałyście, yy, jak już rozruszałyście staw skokowy, troszkę łydkę, to teraz chwila skakanki. Tak, jeszcze chwilę. Trzy, dwa, jeden. Ok, i teraz tylko prawa noga. Hop, hop. Jak nie możesz skakać na jednej nodze, to dalej na dwóch. Zmiana nogi. Tak, świetnie. Wirtualna skakanka, czyli krążę tutaj dłońmi. Świetnie, super. Staję sobie szerzej, staję szerzej, schodzę do dołu i wychodzę w górę na palce. Hop i hop, hop i hop. Tak jest. Jeszcze trzy. Raz, dwa i ostatni raz. I trzy. W tej pozycji jeszcze pięć z pięć na palce. Świetnie. Trzy, cztery i ostatni raz. I pięć. Super. Maszerujesz sobie, maszerujesz i co trzy cztery kroki, możesz być przy ścianie, co trzy cztery kroki łapiesz sobie nóżkę, przyciągasz kolano do kolana, bioderko pchasz w przód i czujesz, jak rozciąga się mocno udo. I znowu maszerujesz i znowu łapiesz. Tak? Jeżeli utrzymasz równowagę tak jak ja, no to nie musisz być przy ścianie, bo hop, hop, hop i łapiesz. Super. I tu zawsze kolano do kolana, bioderko do przodu i czujesz, jak rozciąga się udo. I znowu raz, dwa, trzy, cztery, hop. I ponownie. Świetnie. I jeszcze po razie. Hop. Mięsień czworogłowy uda. Ważne, żeby go rozciągać, kiedy dużo się siedzi. Mięsień czworogłowy uda to jest ten mięsień, który jest tutaj z przodu uda. Kolano do kolana przyklej i pchnij biodro w przód. Napnij pośladek. Poczujesz mocniejsze rozciągnięcie uda. Super, świetnie. Przejdź na lewe kolano, prawa noga z przodu, dwie rączki z przodu i tylko pięć otwierań do zewnątrz. Ruszaj. Hop. Świetnie. I mam pięć, druga strona, ja się obrócę, ty nie musisz. Tak, ty możesz dalej w tę samą stronę, ja chcę być przodem do Was. Super. Raz, dwa, trzy, cztery i ostatni raz. I pięknie. Przechodzę do klęku podpartego. W klęku podpartym obracam dłonie tak, żeby palce skierowane były do kolan i przenoszę ciężar ciała do tyłu. Przenieś ciężar ciała do tyłu. Super. Poczuj, jak rozciągają się przedramiona, okolice nadgarstków, troszeczkę palce od dłoni. Super. Jeszcze chwilkę. Trzymaj, nie pogłębiaj już, nie pulsuj.
Nie odrywaj dłoni. Trzy, dwa, jeden i powolutku obróć. Teraz w tej pozycji, w klęku podpartym, prawa ręka do przodu, lewa noga do tyłu, kolano spotyka się z łokciem i tak pięć razy. Hop, raz. Cały czas ta sama strona. Dwa, trzy, cztery i ostatni raz mam piąte powtórzenie. Super. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Świetnie. I teraz hop, wyjście do góry, napięcie pośladka i zejście do dołu. Wyjście, napięcie pośladka i zejście w dół. Świetnie. Hop. I hop. Dawaj, dawaj, dawaj. dziesięć minutek. Pozostałe trzy minutki jeszcze przed tobą. Hop. A mówiłem, że będzie leżenie, więc to dopiero przed wami, więc już jest z górki. Jeszcze cztery powtórzenia. Raz. Dopinaj mocno pośladek z całej siły. Dwa. Trzy. I ostatni raz. I cztery. Świetnie. Trzeba się położyć na pleckach i w ten sposób łopatki ściągnąć, dłonie, ręce wzdłuż ciała, łopatki ściągnięte do góry, napinasz pośladek i w dół. Hop, podwinięta miednica. Pięknie. Dwa, trzy, cztery, do dziesięciu. W górze napinaj pośladek. Pięć, sześć. Możesz za każdym razem odłożyć plecy na podłogę, żeby od nowa podwinąć miednicę. Siedem, osiem, stopy mocno wbite w podłogę. Dziewięć i ostatni raz. I mamy dziesięć. Świetnie. Ręce do góry, nogi do góry. I skaczemy jak kangury? Nie. Trzymamy martwego robaka. Hop. Tak jest, świetnie. Ręce za siebie, jak dasz dalej, to będzie trudniej. Jak wyprostujesz nogi, to też będzie trudniej. Dla mnie najważniejsze, żeby odcinek lędźwiowy kręgosłupa cały czas przylegał do podłogi. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i stop. Pięknie, super. Przełóż prawą nogę na lewą. Tak, prawa noga na lewą przełożona. Odcinek lędźwiowy kręgosłupa przylega do podłogi, a ja wypycham prawą nogę do przodu. Wypycham prawą nogę do przodu. Nie pulsuję, tylko łapię jeden moment, jakieś siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent i to jest ok. Super, druga strona. I to samo druga strona. Przyklej odcinek lędźwiowy kręgosłupa do podłogi, bardziej za dół uda niż za górę tak naprawdę uda, niż za tutaj blisko kolana, nie? To jest bezpieczniejsze dla Ciebie, a tylko o to chodzi. Super. Lewa noga wyprostowana, prawą nogę przyciągam sobie mocno i dociskam do klatki piersiowej. Świetnie. Puszczam i druga strona. I trzymam. I super. Hop.
I trzymam. Super. I wracam. Ekstra. I jeszcze po razie. Raz. I raz. Świetnie. Ok. Leżymy sobie dalej, leżymy sobie dalej. I teraz ręce w górze, nogi w górze, w górze, podobnie jak martwy robak. I teraz jedziesz na rowerku przez piętnaście sekund. Let's go! Możesz położyć głowę na podłogę, ale odcinek lędźwiowy kręgosłupa przylega do podłogi i jedziesz rowerek. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i świetnie, i fantastycznie. I tym rowerkiem wjeżdżasz w środę. Dziękuję Ci serdecznie za dzisiejszy rozruch. Zostaw komentarz, zostaw lajka, subskrybuj mój kanał i widzimy się ponownie jutro. Dzięki serdeczne, do zobaczenia. Pa!